Cześć, z tej strony Radek. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie wózek jezdniowy podnośnikowy specjalizowany ze zmiennym wysięgiem, nazywany potocznie wózkiem wyższej kategorii. Co będziemy robić? No, oceniamy wózek jezdniowy pod kątem jego stanu technicznego w sposób organoleptyczny, czyli znowu oceniamy wózek no, pod kątem różnego rodzaju braków mechanicznych. Możemy zacząć od oceny tutaj opony czy opon. Widzimy, bieżnik jest w dobrym stanie. Mamy ograniczniki, które daje nam producent. Do tego miejsca możemy tą oponę zużyć. Opona powinna być o odpowiedniej ilości tak zwanych P R-ów, które znajdziemy w dokumentacji producenta, czyli w instrukcji eksploatacji. Patrzymy na nakrętki i tak widzimy, że wszędzie są nakrętki przymocujące nam, nam felgę. Zobaczcie, tutaj też jest mocowanie konstrukcji do przedniej belki. Mamy nakrętki, nakrętki są samokontrujące. Z drugiej strony mamy to samo rozwiązanie. Z przodu widzimy głowicę, na której osadzona, osadzone są widły. Widły też podlegają dość dużym kryterium oceny, ponieważ nie mogą być zbyt dużo rozgięte. To, ta rozgiętość to jest do trzech, do trzech stopni. Widły nie mogą być malowane, nie mogą być spawane, nie mogą być nawiercane, nie mogą mieć uszkodzonych końcówek. E, muszą mieć e, tak zwane zatrzaski, które są w tym miejscu. One umożliwiają nam przesunięcie widły po, po tej głowicy generalnie. No, możemy nazwać tą głowicę też karetką w tym przypadku, ale mówimy, że wózki ze zmiennym wysięgiem mają głowicę. Widły mają z boku wybitą nośność yy, i swój numer. Yy, tak, jest to w tym, w tym miejscu. Mamy informację dwa tysiące sto kilogramów w odległości pięciuset milimetrów, co nam daje sumaryczny udźwig cztery tysiące dwieście kilometrów. Mamy, yy, <laughs> kilogramów, przepraszam. Mamy też numer, numer fabryczny oraz tabliczkę znamionową tej całej y, głowicy. Y, Widły podlegają też <clears throat> ocenie pod kątem y, ścieralności. Y, Pozioma część dolna ściera się w momencie pobierania, odkładania ładunków y, od elementów y, takich jak beton y, czy też stal. No i tutaj kryterium oceny jest takie, że widła nie może być bardziej wytarta niż dziesięć procent, ale nie więcej niż pięć milimetrów względem części pionowej. Dlaczego tak jest? Ponieważ jeżeli widła byłaby pięćdziesiątka, to czy weźmiemy do dziesięciu procent czy pięć milimetrów, to mamy tą samą wartość, prawda? Natomiast jak już mamy widłę, dajmy na to czterdziestkę, to jeżeli weźmiemy kryterium do pięciu milimetrów, to niestety zatrzyma nas kryterium procentowe, bo jest do czterech milimetrów, więc dlatego, że mamy różne grubości wideł, przyjmujemy kryterium oceny do dziesięciu procent, ale nie więcej niż pięć milimetrów.
To, co widzimy tutaj, jest to wysięgnik, który teleskopowo pracuje w ramieniu, tak, które pracuje pod kątem. Idziemy z prawej strony, tu mamy jednostkę napędową Parkinsona. Jest to, jest to silnik zasilany olejem napędowym. Tak? Tutaj raczej czynności operatorskich dużo nie ma, jest tylko sprawdzenie oleju, poziomu oleju za pomocą miary zgodnie z wytycznymi wytwórcy tego urządzenia. Zwracamy uwagę na oświetlenie, czy klosze nie są uszkodzone, prawda? Jak wygląda część tylna, widzimy, że jest przesmarowana, tak? Ok. Nie wygląda, widzimy sygnalizacja świetlna, z przodu też mamy oświetlenie, mamy oświetlenie drogowe, mamy oświetlenie na górze robocze, mamy tutaj też kierunkowskaz. To, co widzimy tutaj, te wystające przewody, jest to możliwość podłączenia dodatkowej sekcji hydraulicznej, tak? Dodatkowej sekcji hydraulicznej. E, tutaj mamy jeszcze taki wziernik, proszę zobaczyć, który mówi nam o poziomie oleju, tak? Olej powinien być minimalnie, minimum powyżej połowy, tak? Tutaj widzimy, że jest dużo więcej, czyli jest, jest dobrze. Po zajęciu miejsca w kabinie, w kabinie wózka jezdniowego musimy ocenić, czy dźwignia sterująca wraca na swoje położenie wyjściowe, czyli wychylamy dźwignię, sprawdzamy, czy ona wraca. Tak, tak samo tutaj wszystkie przyciski, które są, sprawdzamy, czy one wracają. Kolejną rzeczą, którą zrobimy, to już wykonamy próby ruchowe, próby robocze. Tak? W tym celu uruchomię silnik i będziemy sprawdzać zawory przelewowe, które są tu zainstalowane, oraz sprawdzimy zamek hydrauliczny. Po przekręceniu stacyjki uruchomi nam się specjalny sygnał akustyczny wraz z taką sygnalizacją świetlną. To będzie nas informowało o tym, że tak zwany czujnik stateczności wzdłużnej działa, ponieważ te modele są wyposażone w czujnik stateczności wzdłużnej bądź też ogranicznik obciążenia. Jeżeli mogę tu prosić pana operatora, żeby pokazał ten czujnik stateczności, on jest tutaj z tej strony. O, proszę bardzo, zaświecił się, tak? I teraz w zależności jak będzie większe obciążenie, im większe będzie obciążenie, tym bardziej te diody będą nam się zapalać. Dwie ostatnie są koloru czerwonego, które będą nas informowały o tym, że mamy sto procent masy ładunku do wysięgu. Uruchamiam wózek, o. Ok. I teraz co sprawdzimy, to sprawdzimy zawór przelewowy tego ramienia. W tym celu dźwignię wezmę do siebie, dodam troszeczkę gazu, tak, zwiększę moment yy, obrotowy, prędkość obrotową i proszę bardzo, idziemy do góry.
Ok. I mamy, słyszymy, że zawór przelewowy syczy. Kolejną rzeczą to jest wyteleskopowanie. Wyteleskopowanie, tak. Tak, widzimy. I kolejną rzeczą to jest sprawdzenie jeszcze zaworu przelewowego mechanizmu pochylania głowicą w jedną stronę, no i w drugą stronę. I widzimy, że działa. Ok, teraz na urządzeniu mamy zainstalowane zamki hydrauliczne, które za chwileczkę pokażę, ale w pierwszej kolejności je sprawdzimy. W tym celu muszę wyłączyć pompę, następnie włączyć zapłon, po to, by było sterowanie elektryczne na dźwigni, czyli za pomocą dźwigni, żebym mógł sterować elektrozaworami, które są w rozdzielaczu, i będę próbował zmienić położenie wysięgnika. W tym celu będę chciał go opuścić. Proszę bardzo. Nie opuszcza się, czyli zamek hydrauliczny działa. Chcę schować wysięgnik, nie chowa się i chcę, chcę, przepraszam, zmienić położenie głowicy. Też nic się nie dzieje. Czyli zamki hydrauliczne, które są zamontowane na siłownikach, które mają na celu uniemożliwić opad wysięgnika w momencie pojawienia się nieszczelności, czyli no, pęknięcia węża, yy, działają. Ja teraz troszeczkę odjadę, jakieś dwa metry do tyłu, po to, żeby móc opuścić wysięgnik i pokazać Państwu, gdzie są te zamki. Najpierw schowam, tak, wysięgnik, a może nawet nie będę musiał odjeżdżać. Ok, tak, wyłączymy maszynę. Staramy się wychodzić z urządzenia tyłem. I tutaj proszę zobaczyć, mamy cały siłownik mechanizmu pochylenia głowicy, a to, co jest tutaj, jest zamkiem hydraulicznym i to ten zamek hydrauliczny pilnuje, by w momencie przewodu zasilającego ten siłownik głowica nie opadła do dołu, bo gdyby był ładunek, a głowica pochyliłaby się do dołu pionowo, ładunek spadłby na ziemię. Tutaj jeszcze z drugiej strony, proszę zobaczyć, jest drugi zamek, który jest osadzony na cylindrze siłownika od pochylenia wysięgnika i też jest to urządzenie, które ma za zadanie uniemożliwić zmianę położenia wysięgnika w momencie, kiedy pękłby wąż zasilający ten, ten siłownik. Więc sprawdziliśmy sobie zawory przelewowe maksymalnie podnosząc wysięgnik do góry i maksymalnie go teleskopując oraz wykonując maksymalne skrajne położenie głowicy, a także po wyłączeniu pompy, czyli spadku ciśnienia, sprawdziliśmy sobie, czy działają zamki hydrauliczne i widzimy, że one działają. Jest jeszcze jeden zamek hydrauliczny, który jest też na mechanizmie wysuwu tego ramienia, ale jest zamontowany w środku, zabudowany, my tego nie widzimy. Czyli tutaj mamy trzy zamki. Zamek na siłowniku ramienia głównego, czyli tego, który jest odpowiedzialny za zmianę położenia kąta, w środku od teleskopu, prawda, i od pochylania tutaj głowicą. To są trzy zamki hydrauliczne, które przed rozpoczęciem pracy trzeba sprawdzić. Kolejną rzeczą, którą chciałbym sprawdzić, to jest sprawdzenie działania tego hamulca pomocniczego, który rozłącza nam napęd w sposób elektryczny, czyli nie tak jak w zwykłych, takich podstawowych, klasycznych układach ciernych bębnowych. Tutaj jest to rozłączane w sposób elektryczny i teraz to zademonstruję. Oczywiście ustawię wysięgnik wraz z pochyleniem wideł do tak zwanej pozycji transportowej i to mniej więcej wygląda tak jak teraz. Końcówka wideł powinna być na wysokości około trzydziestu centymetrów, lekko pochylona na siebie. I teraz tutaj mamy taką dźwignię, którą nazywamy tak zwanym rewersem. Ona się tak nazywa, rewers. I proszę zobaczyć, zrobimy to w ten sposób, że włączę bieg do tyłu, puszczę hamulec i proszę zobaczyć, tak, zaciągnąłem i wózek już nie chce jechać dalej. Proszę zobaczyć, że zwiększam prędkość obrotową silnika i nic się nie dzieje. Jest to rozłączone w sposób elektryczny. Kolejnym zabezpieczeniem, które tutaj mamy, to jest zabezpieczenie, które powoduje, że w momencie włączenia jazdy, ja włączę ją do tyłu, ale to może być do przodu, jest tak zwany czujnik zajętości fotela, to znaczy w momencie, kiedy operatora nie ma, wózek nie będzie chciał pracować i w tej chwili to sprawdzę. Czyli włączę jazdę, pozwolę, żeby wózek troszeczkę cofnął i wstanę. O, proszę bardzo, tak widzimy i maszyna stoi, jest do tego charakterystyczny sygnał dźwiękowy informujący nas o tym, że ten czujnik zajętości fotela e, działa. Patrząc na wyposażenie e, wózka, z lewej strony mamy dźwignię tak zwanego rewersu, czyli dźwignię, która wybiera nam kierunek jazdy. Z prawej strony mamy tutaj sygnał dźwiękowy, mamy też y, możliwość załączania świateł, czyli jest to dźwignia sterująca oświetleniem kierunkowskazami. Natomiast tutaj z prawej strony mamy jeszcze y, mechanizm zmiany y, prędkości jazdy, czyli skrzynię biegów. I mamy bieg pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, tak? I to się po prostu przełącza w bardzo prosty sposób. Natomiast ciekawą dźwignią jest jeszcze ta dźwignia, która odpowiedzialna jest za yy, zmianę yy, sterowania wózkiem. I to yy, za chwilę pokażę. To nie, mu-, nie musimy jechać. Tak? I proszę zobaczyć, ja podniosę tylko trochę widły i teraz skręcę kołami. Proszę zobaczyć, że Tak, że te koła skręcają nam się wszystkie. Tak, to widzimy. Wszystkie koła nam się skręcają. A te... Tak, wszystkie koła nam się skręcają. Tak, widać to. A teraz proszę zobaczyć, zmienię tą dźwignię na położenie środkowe. Oczywiście, żeby zmieniać dźwignię, wózek musi stać, nie może jechać i wszystkie koła muszą być prosto. Teraz zmienię dźwignię do przodu i proszę zobaczyć, że tylko przednia oś jest skrętna. A gdy tą dźwignię popchnę całkowicie do przodu, to mamy tak zwane krabowanie, czyli zobaczcie, wszystkie koła przekręciły nam się w lewo i proszę zobaczyć, wózek będzie nam jechał po ukosie w lewo, widzicie? Takie, takie mamy rozwiązanie. No i wiadomo, to przed rozpoczęciem pracy też trzeba sprawdzić, czy to działa, ponieważ jest to w pracy bardzo, bardzo potrzebne. Mamy też diagram udźwigu, który występuje <clears throat> w każdym wózku jezdniowym, powinien być w miejscu widocznym dla operatora. Na górze mamy informację, jakiego typu wózka to dotyczy, no wiadomo, że tego. Mamy też informację, jaki jest udźwig, trzy tysiące czterysta, prawda? Mamy wysokość podnoszenia pięć metrów, maksymalny wysięg to jest trzy dwadzieścia pięć, gdzie możemy dostarczyć też masę ładunku o wartości tysiąc pięćset kilogramów. Dodatkowo mamy pokazane kąty pochylenia wysięgnika i tak wygląda diagram w kształcie takiego no, pół, pół księżyca. Proszę zobaczyć, że zero metrów nie jest od osi koła, tylko od czoła, od czoła opony. Tak? Czyli maksymalny wysięg dla tego wózka to jest trzy metry dwadzieścia pięć centymetrów, a wysokość podnoszenia to jest pięć metrów i tam możemy dostarczyć masę ładunku równą tysiąc pięciuset kilogramów. Kolejną rzeczą, którą pokazuję, jest już pobieranie ładunku. No niestety zapomniałem zapiąć pas. Nie powinniście jeździć bez zapiętego pasa. Ten pas powinien być zapięty, mimo że wózek ma kabinę, to jeżeli producent wyposażył ten wózek w pas, to trzeba ten pas yy, zapinać. Więc kolejną rzeczą, którą zrobię, pokażę, jak wygląda praktyka, jak wygląda egzamin. W tym celu pobiorę ładunek, który jest na tym e, przęśle, wykonam slalom, ładunek odstawię, położę płasko widły na ziemię i na tym e, zakończę e, prezentację.
Po odłożeniu ładunku kładziemy płasko widły na podłoże, wyłączamy silnik, zaciągamy hamulec pomocniczy, ja już to zrobiłem, wypinamy się z pasów bezpieczeństwa i wysiadamy z wózka Wysiadamy z wózka tyłem, tak? Możemy zamknąć drzwi. Oczywiście ja będę jeszcze wózek używał. No i oceniamy jeszcze raz stan techniczny tego wózka, czy nie ma jakichś uszkodzeń, nie ma pęknięć i e, jakichś innych uszkodzeń. Oczywiście proszę pamiętać, żeby zapinać pas bezpieczeństwa, to był mój błąd, ja tego nie zrobiłem. E, natomiast trzeba ten pas zapinać, mimo że wózek jest wyposażony w kabinę, która ma operatora chronić przed utratą statyczności. Dziękuję bardzo.